Cześć, witajcie, z tej strony Wiśnia i witam was w kolejnym odcinku mojej serii Minecraft na modach. A w tym odcinku jeszcze nie wiem, co dokładnie zrobimy. Zobaczymy jeszcze, myślałem, żeby zrobić wieżę przed domem, takiego Big Bena. Ale to nam chyba teraz nie wypali. Tu będzie można postawić netherrack. Ups. Dobra. Idziemy, zobaczymy, tu by się też przydało oświetlić. Nawet spróbujemy teraz zrobić. Na razie o tak o sobie pochodniami. A potem jeszcze będę chciał postawić tam farmę dla zwierząt. A to jeszcze nie mam pomysłu nawet na nią, więc tym się na razie nie będę zajmował. Na razie wezmę tylko torcze i pójdę oświetlić to wszystko. Okej, tak. Dobra. No, przyda nam się, żeby się nic nie respiło. Bo co z tego, że wokół jest pełno pochodni, jak to nie oświetla nic. Na razie o tak sobie co jakąś tam kratkę. O, kotek. A do kotka to trzeba mieć rybkę, czy będę musiał zobaczyć potem, poza odcinkiem. No i chyba pochodni nie starczy. Ale myślę, że przynajmniej przez to przestaną się potwory spawnować. Taką mam cichą nadzieję. No już jak tu będzie coś wbudowane, to po prostu te pochodnie się porozwala. No widzę, że tu śmiesznie to jest porobione, ale okej. Pójdziemy może trochę je sklonujemy. Przydatna jest ta skrzynia.
Okej. Pyk. On ma sobie... O! Sweet. Trzeba zrobić lekkie małe cięcie. Dobra. Powinienem być już z wami. Okej. Weźmiemy sobie, to niech się dalej kopiuje. A my pójdziemy sobie dalej porozmieszczać. Okej, tutaj. Trochę to nieestetycznie wygląda, ale jeżeli spełni swoją rolę, to będę zadowolony z tego. Bo tu się strasznie dużo... No i dwie obok siebie pasujemy, ale no cóż. Strasznie dużo creeperów, najgorsze orków spawni. A tego to nie chcę, żeby mi już domu rozwalali. Tak. Jeszcze troszeczkę. No i zaraz chyba na górę będzie przejść, ale to te płotki mi się wydaje, że lepiej wyglądają. Tu może też zamienię. Kunie. Kunia zostawimy. O, ops, dobra. Okej. Przepraszam was za takie krótkie przystoje, ale muszę niestety mikrofon poprawić. Myślę, że już powinno być lepiej. Dobra, to weźmiemy sobie dalej pochodni. W sumie w międzyczasie mogliśmy książki dać do tego, żeby... Ojojoj, jak gubię zdania, słowa. Żeby jakieś odkrycia były. Okej. Myślę, że będzie dobrze oświetlone.
Już widzę, że powoli noc się zbliża. To po prostu czym prędzej trzeba. I zabrakło, dobra. Myślę, że przy takim lesie z pochodni nie powinno nam się nic pojawić. No to w sumie zaraz to przetestujemy. A jak to śmiesznie wygląda. Okej. Kaczka, kaczka, chodź tu, daj mi. Mięsko jest. Okej, pójdziemy na górę. W sumie czy spać to nie wiem, czy się opłaca teraz. Jak... Oj, bije mnie. Co za... No póki co czysty teren. Pójdę zobaczyć z drugiej strony. No, z drugiej strony widzę. Można powiedzieć, że też czysto. Bo nic nie ma. Dobra. To pójdziemy sobie... Uuu, jak to śmiesznie wyglądało. Pójdziemy sobie do piwnicy teraz. Albo... Pójdziemy sobie jednak zasnąć. Okej, tu pozamykamy, bo po co ma być wszystko potwierane. Tu już tych pochodni nie potrzebuję. Od razu weźmiemy sobie książki. Przydadzą nam się bardzo. Oho. A ty co tu robisz? Dobra. Wejdziemy sobie. To mi nic znowu nie wyskoczy? Okej. Czuję się... Czym ja to zrobiłem znowu? Mniejsza o to. Przyda nam się to. I to. I jedna książka jeszcze. Dobra, pałki na razie zostawię. <laughs> Pałki. No na razie zostawię.
Pójdziemy na górę, żeby to już się zaczęło robić. Ach, nie tam, gdzie trzeba. Tak. Tak. I tak. Niby 16% jest, niech się tworzy coś tam, o ile uda się. Dobrze by było. A tu damy, żeby to dalej... Masz pochodni sobie troszkę weź. O, widzę, że strasznie dużo tego zrobiło. O, w sumie to masz, to masz. To też możesz mieć. Slajmik. Co ty mnie odpychasz? Jak ty możesz mnie odpychać? Przez szybę przełazisz. Cheater. Dobra. Widzę, że jeszcze... A, nie tak. O tak, o. I sobie jeszcze masz. Zjedz troszkę. Dobra, sprawdzimy może książkę. Aj. Co tu by można było zrobić? Lampy nie. TNT nie. Tory na razie też nie. Złote jabłko jak się robi? O! To będę miał złote jabłka. Okej. To jest do enchantowania stół. Może byśmy go zrobili. Jeszcze poszukamy, co by można było... O! To nam się przyda. Pobawimy się alchemią. Tak, to na pewno zrobimy sobie zaraz nawet. Chwila się przesunę tylko. Dobra, myślę, że powinno być ok. Pójdziemy raz, dwa, zrobimy. O, dobra, to teraz tak, będzie nam potrzebne na pewno żelazo, cobblestone i pałeczki. To też w sumie. Cobblestone mam tu pod dostatkiem.
Widzę, że głodny zaczynam się robić. Tak i tak. To mamy. Gar mamy. Co jeszcze? Butelki na razie może nie. Bo jeszcze butelek mam. Co jeszcze byśmy mogli zrobić? Balloon. Balloon nie. To dalej. O. Fajnie. No to jak się robi? A właśnie. Jeszcze w odcinku z ThaumCraftem było, jak zrobić, jak to się teraz nazywało. On zaraz wam powiem. No to jak się robi? Okej. Okay. Zaraz wam dokładnie powiem, tylko to bym mógł znaleźć na początku. To by mi ułatwiło sytuację. No teraz to jest dopiero, że jak to się teraz nazywało, to nie wiem. No ja cały czas będę szukał. Same kabli tych więcej niż nie wiadomo czego jest. Tymi kablami i lampami będzie można się zająć. No i teraz będzie, że tego nie znajdę oczywiście. O, zobaczę jeszcze jedną rzecz. Pochodnia, stick, stick, dobra. Dwa i pochodnie też mam. Okej. Dlaczego to jest? O, lol.
To oświetla nam teren, czy jak? A raczej wątpię. To co to może robić? <laughs> Nie mam pojęcia, czy to coś odgania. No zaraz zobaczymy w sumie. Nie wiem, czy to w ogóle ma jakąś właściwość. Jakiś zwierzak, no już nawet zwierzak się nie respi żaden. Ojejku. Wiem, że mam jeszcze dużo owiec. Nie chodziłem tam odkąd już dom wybudowałem i wełna mi nie była potrzebna. Ups. Dobra, powiedzmy, że już wiem, jak się to obsługuje. <laughs> Okej. Dobra. Wejdziemy sobie. <clears throat> Strzelba? Dynamit. Nie no, na razie dynamit nam nie będzie potrzebny. Kusza. Jeszcze bolt nam. Ciekawe, czy to dobrze. O. Musket się robi ze stok. Musket bar. No to się robi. Okej. Też zajmiemy się tym niedługo. Mam wracając do tego, co miałem znaleźć. Jakoś mi to nie wychodzi. No spróbujemy zaraz, może uda nam się. Co wątpię. O właśnie. Do góry. Ulala. Nie, to nie wypali.
Oj, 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 nie wiem. <laughs> Nie pamiętam już. Czy to może stąd było? Ale raczej wątpię. Oj, nie pamiętam. Dobra, to zaraz wam powiem w sumie, jak zacznie się to robić. Bo kompletnie ta nazwa z głowy mi wyleciała. O Boże, redstone i coal. Alumentum, dokładnie. O, 2, 3. To chyba do oczyszczacza było. O ile się nie mylę już. Ale też nie chcę was za bardzo skłamać. I teraz na której stronie to było? ThaumCraft. Raz, dwa i znajdziemy w sumie. Mam taką jakąś cichą nadzieję. O, Wispump. O, tu mam już. To nie. To dalej. Chyba że to już pominąłem. Teraz kable będą około 100 stron. No, jak nie więcej niż 100 stron. Nie, nie, nie. Kurczę. Musiałem to nieźle przegapić. To nie da się strzałkami? Nie da się strzałkami, szkoda. Bardzo. Okej, szukamy dalej. Jak na razie to marnie mi idzie, bo pewnie znów mogłem to pomylić. Pominąć, przepraszam.
O, dobra, to będzie tutaj jakoś. Tak. Enchanted Wood. Dobra, żeby wiedzieć. No teraz potrzebny nam Enchanted Wood. Okej. To chodzimy. <clears throat> Tylko teraz tak, gdzie ja go schowałem? A nie to co trzeba. Już mi się myli klawiszologia nawet. Szukamy po kolei. No coś mi się wydaje, że w następnym odcinku chyba pójdziemy szukać kryształów i artefaktów. Okej. Pewnie źle to robię, ale nie bijcie. Nie, dobrze chyba. Po dwa? Okej, mam filtr. I pójdą dwa filtry. Jeden pójdzie tutaj, a drugi pójdzie bezpośrednio tutaj. Dokładnie. Że tu będzie od razu oczyszczona energia. Idzie tu, żeby się oczyściła. Tam z czasem widzę, że się brudzi. Dlatego jak będzie dalej, to dalej to będzie czyszczone. To nie wiem, co to jest. Powiedzmy, że niech sobie chodzi. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Okej. Na razie z Thaumcrafta na tyle. Niech sobie skacze dalej. Mnie to nie przeszkadza. Dobra. To teraz tak. Tu. Albo tu. A jednak nie wszystko zebrałem, przepraszam. <laughs> To będzie, że tak, tak, tak. Czyli trochę dalej zrobimy. To będzie tutaj ich. Nie, to na czymś by mogło być. Okej.
Nie. To musi być co innego niż to, co mam w ekwipunku. No to zaraz raz, dwa naprawimy. Pójdziemy do piwnicy, oczywiście miecz. Pyk. Muszę, niestety. Oświetlone niby jest, ale jak widać chyba za słabo. Okej, to mamy butel. W sumie skrzynię jeszcze tam będzie można dać taką specjalną tylko tam. Dlatego więcej sobie drewna weźmiemy. Tego mam dużo, to i zrobimy skrzynię. Okej, jedna mi się wydaje, że powinna nam na spokojnie wystarczyć. Jeszcze tak, żelazo może. Nie, wystarczy mi chyba 8 sztuk. Jeszcze jeden sobie zrobimy. Tak, i w sumie nam się jeszcze przyda wiadro. Okej. Tam niedługo zrobię troszkę inaczej, żeby dostarczało mi tą wodę. Tak. Okej. Dobra, tylko jedno wiaderko wziąłem. Widzę, że już noc się robi. A tutaj jest to bardzo nieodczuwalne. O, fajnie, to zapełnia cały ten. O, dobrze. Dwa obok siebie i pójdę jeszcze po jedno wiaderko wody. Przepraszam was bardzo, jeżeli słyszycie te stuki. Niestety nie mogę iść i powiedzieć, że mają wyłączyć, nic nie robić. Przez to, że ja nagrywam. Z góry was za to przepraszam. Dobra, tu postawimy. I skrzynia nam się przyda. Tutaj sobie... Ej, nie tak. Nie może być odwrotnie. W moją stronę. Widzę, że nie idzie. To do skrzyni już schowamy butelki. Na razie nie wiem co więcej. Więc jeszcze może do książki spojrzymy.
Te baterie nie wiem, do czego dokładnie są jeszcze. Ale to wszystko jeszcze będę musiał tak ogarnąć, o tako. Już nie wiem, jak się wypowiedzieć. I z tymi lampami się pobawimy, zamiast tego glowstone'a powinno wyglądać znacznie lepiej. I może jeżeli się uda, to na guzik będą się zapalały. I tak samo zrobię to z piwnicą. Że tak jak będziemy wchodzić, to powinno być tak wyglądać, a jak zapalę światło, to po prostu będzie jasność. Dobra. Mi się wydaje, że w tym odcinku to będzie na tyle. No chyba już wyczerpały mi się limity. Co zrobić teraz? Widzę, że czas się kończy. Jeżeli się podobało, to zasubskrybuj, zalajkuj oraz oczywiście nie zapomnij tego skomentować. To dzięki wam na razie. Cześć.